Pięknie oświetlone stoiska, na których można znaleźć ręcznie zrobione bombki, łańcuchy czy stroiki, kupić regionalne przysmaki czy ludowe prezenty, a nawet zjeść coś dobrego na miejscu. Takie bożonarodzeniowe jarmarki są coraz bardziej popularne i u nas, ale pewnie nie wszyscy miłośnicy takich zakupów wiedzą, że zwyczaj ten przeszedł do Polski z Niemiec, tak jak i słowo jarmark, czyli doroczny targ. A jak wygląda ten oryginalny doroczny świąteczny targ, pokaże Marcin Antosiewicz.
Jest taki czas w roku, kiedy niemieckie miasta zasadniczo zmieniają swój charakter, a każdy z nich chce się pochwalić najpiękniejszym jarmarkiem bożonarodzeniowym. Ta tradycja sięga czternastego wieku, a najbardziej cieszy tych, dla których historia tych miejsc na razie nie ma szczególnego znaczenia. Jak było? Podobało ci się? Jarmarki w Adwencie to najlepsze miejsce towarzyskich spotkań. Przyjemne, bo ukraszone specjałami z całego świata.
Proszę bardzo, mamy tu smaczny tartiflette z ziemniakami, cebulą i serem. Serem z Francji.
Smaczne, ale i tak francuski tartiflette przegrywa z niemieckimi kiełbaskami, chociaż także one w ostatnim czasie uległy europeizacji.
A to akurat jest krakowska.
Ach, to jest krakowska. I co smakuje?
Jeszcze nie wiem.
No to proszę. I?
Pyszna.
Jednak nic na jarmarku nie smakuje tak jak grzane wino. Słodkie, owocowe, zazwyczaj pochodzące z Bawarii, często wzmocnione o inne trunki, jak rum. Czy ty możesz to pić?
Tak, mogę.
Jak to smakuje?
Dobrze.
Ale to jest bezalkoholowe.
Tak.
A przez chwilę nie byłeś pewny.
To jest pewne, tu nie ma alkoholu.
Oprócz picia i jedzenia na jarmarkach szuka się prezentów. Jak zawsze są bogate kolekcje choinkowych ozdób i śnieżnych kul, a także ludowych wyrobów z drewna, w tym oczywiście setki wariantów dziadka do orzechów.
Za tymi świecidełkami, grzanym winem, kiełbasami kryje się całkiem potężny biznes. Ponad sto milionów odwiedzających, dwa i pół tysiąca niemieckich jarmarków zapewnia ponad trzy miliardowy przychód, a ponad dwustu tysiącom ludzi daje miejsca pracy.
Wielu Niemców przed świętami potrzebuje jednak praktycznych zakupów. Berlińczycy jeżdżą po nie na polskie bazary. Firmy transportowe wyczuły rynek i oferują specjalne przejazdy trzy razy dziennie.
No generalnie cenowo jest dla nich taniej. Papierosy, kawa.
Nadal.
Tak, tak.
Chciałbym sobie kupić jakiś przyzwoity garnitur i koszulę do tego. No i coś na święta dla żony. Tam mogę coś wybrać.
Jednak odzieżowa kolekcja na przygranicznych bazarach nie powala z nóg. Pewnie dlatego większość skupia się na innych produktach, co możemy sprawdzić w drodze powrotnej.
Wiadomo, że chcą rabatu dużo, drudzy płacą.
Targują się.
Targują się, tak.
A skutecznie?
No, no, skutecznie. <laughs>
Na jarmarkach też się można targować, a najlepiej używać do tego wypróbowanych sposobów z konwersacji ze świętym Mikołajem.
Glöckchen, klingelingeling, kling, Glöckchen, kling.
O Tannebaum, o Tannenbaum, wie schön sind deine.
Wie grün sind deine Blätter.
Wir haben dich gern. Juhu!
Dobrze, że przyszedł pan po trzecim grzańcu, a nie przed pierwszym.
Boże Narodzenie to najpiękniejsze ze świąt, bogate w tradycje. Trudno jednak opisać magię tych świąt, ale można ją poczuć na bożonarodzeniowych jarmarkach w Niemczech. Berlin, Marcin Antosiewicz, Wiadomości.